Brakuje Ci porządnej strategii z prawdziwymi polskimi jednostkami? Sprawdź to! Systemic War to nadchodząca polska gra od Jacka Bartosiaka i dewelopera Play for Battle. Łączy mapę strategiczną z bitwami w czasie rzeczywistym. Demo wjedzie na Steam już trzynastego października. Akcja rozgrywa się w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące dwudziestego piątego. Do wyboru mamy takie państwa jak Polska, Turcja, U S A, Chiny, Rosja czy Ukraina. Na mapie strategicznej zabezpieczymy linie zaopatrzenia, dzięki którym dostarczymy naszemu wojsku broń i paliwo. Obserwując przepływ zasobów, zmiany w produkcji państw oraz wahające się kursy walut, zaplanujemy kolejne działania. Dokładnie odwzorowano mapę świata, w tym rzeczywiste sieci kolejowe i drogowe, które w czasie pokoju napędzają gospodarkę, a podczas kampanii wojennej umożliwiają ruch wojsk. Ekonomia to zarządzanie stopami procentowymi, P K B i poziomami cen. Sami zadecydujemy, czy nasze państwo rozwinie eksport surowców, zostanie czołowym producentem dóbr pośrednich, czy zainwestuje w nowoczesne technologie. Równie ważna jest dyplomacja i działania hybrydowe, które osłabią przeciwnika na arenie międzynarodowej. Ale uwaga, prowokując mocarstwo nuklearne, ryzykujemy globalną zagładę. Rozwój wydarzeń śledzimy w formie wideokonferencji i wypowiedzi polityków, a wybory w drzewku technologii pozwolą rozwinąć infrastrukturę, logistykę czy nowoczesne wojsko. Bitwy w czasie rzeczywistym to druga wielka część gry. Do dyspozycji mamy ponad sto pięćdziesiąt jednostek w prawdziwych formacjach taktycznych. Czołgi, piechota i lotnictwo mogą liczyć na wsparcie dronów, jednostki rozpoznania i środki wojny elektronicznej. Bitwy rozgrywają się w dwudziestu pięciu kluczowych lokalizacjach na świecie, jak Tajwan, Warszawa czy Hostomel na Ukrainie. Wykorzystamy zabudowania, drogi, mosty, ukształtowanie terenu i linię wzroku. Ukrycie w lasach, przewaga wysokości czy wykrycie wroga radarem lub dronem przesądzą o zwycięstwie. Ja już otrzymałem demo, w którym rozegrałem bitwę nad Pilicą, gdzie Polska starła się z Rosją. O moich wrażeniach opowiem w kolejnym filmie. Zostaw obsa, aby nie przegapić. A ty sięgniesz po demko, jak już wjedzie na Steam trzynastego października? Napisz w komentarzu. Na razie.